Witam ponownie. Dzisiaj walka z belką tylnią, tylną, tylnią. Nieważne, tak jak mówiłem wcześniej, uniosłem delikatnie wahacz, żeby koło poszło minimalnie w górę. Tam chodziło dosłownie o dwa centymetry. Także jedna strona wyautowana. Zaraz biorę się za drugą. Odkręcam amortyzator. Mam nadzieję, że on tutaj stąd wyjdzie. Ta śruba powinna wyjść. Kiedyś tam odkręcałem, bo nie chciałbym tam od góry tego demontować wszystkiego, bo to znowu cała tylnia półka tam z tyłu. Głośniki, nie głośniki. Mam nadzieję, że chociaż to mnie ominie. Hej. No oczywiście nie może być zbyt pięknie. Musiałem obydwa górne wahacze odkręcić i teraz już ma ochotę to wszystko iść. O, trochę siły się użyje, czy tam perswazji. Może nie będzie tragedii. No, udało się w sumie bez tragedii. Wyskoczyło to. Już teraz nie będzie przeszkadzać. Amortyzator niech sobie wisi tutaj. Dobrze, nie, nie trzeba będzie w środku tam. Najgorsza to jeszcze ta półka, roleta elektryczna, to z tym tak samo przedział, jak kiedyś wyciągałem, to masakra. Ale udało się bez tego. Dobra, teraz wózek w dół. Zrobiłem to na takim patencie. Klocki, kołki, jakieś deski. No niestety nie mam dzisiaj nikogo do pomocy. Sam z tym walczę. I teraz pomału tu chyba będę podkładał ten trapezik nieszczęsny, ten podnośnik, troszkę podlewaruję. Wyciągnę jedną deskę. To samo z drugiej strony, tutaj na jednej śrubie mi tylko zostało. Już tu wszystkie dookoła są popuszczone. Ale muszę jeszcze jakoś to zabezpieczyć, żeby nie wypadło, nie pierdolnęło to wszystko na ziemię. Bo byłoby kiepsko. Jeszcze taka mała, małe spostrzeżenie przy tej przedniej misce, blaszce, nie wiem jak to nazwać. Nie ma takiej gumki śmiesznej, a przy tej z tyłu tulei pływającej jest jeszcze taka gumka, nie wiem czym to jest spowodowane, do czego to. Z jednej strony tak, z drugiej tak, z tamtej strony to samo, od, od środka auta nie ma, a od tyłu auta jest, nie wiem o co chodzi. Nie będę się zastanawiał. Teraz widać już tą korozję dokładnie. No fajnie, no w sumie fajnie i nie fajnie, no. Dobrze, że wyszło jak wyszło, taki ostatni czas na reanimację. Wyczyścimy, zabezpieczymy, wyczyszczę, zabezpieczę. Jeszcze tutaj jedna osłonka mi tylko została z nadtłumika do wyrzucenia. Ale to nic, bliżej niż dalej. Dobra, bajo.
O! Ładnie mamy opuszczone. Wszystko luźne. Teraz tylko w jakiś sposób wysunąć to wszystko. Raczej już nic nie będzie przeszkadzało. Trochę może ten amortyzator, ale to, to się coś poradzi troszkę na bok, w prawo czy w lewo i będzie ok. Jak widać na załączonym obrazku, leży poza autem. Lekko nie było, ale poprosiłem ziomusia o pomoc, podjechał mi go tylko pomóc wyszarpać stąd. Także mamy front, front roboty teraz. Można to dokładnie, bez opierdalania się, wyczyścić jak należy, wszystko zabezpieczyć. No tutaj przy tym tylnym, tylnym też coś tam się zaczyna dziać, a w ogóle tego nie było widać, także super. Super, że mamy to na wierzchu. Jeszcze jakaś tam chemia wjechała dodatkowa do tego wszystkiego. Teraz przy okazji dyfer na wierzchu. Jak widać tutaj tuleje pływające już ku końcowi się mają. Także raz, dwa, trzy, cztery plus trzy od dyfra do zamówienia. Oczywiście jak już wszystko jest na wierzchu, dyfer tak samo stąd wyleci. Zostanie wyczyszczony, odświeżony, tam uszczelnię go może, bo coś tam zaczyna puszczać pomału. No zobaczymy, jak to się będzie wszystko rozgrywać. Zobaczymy, jak to będzie z czasem. Bajo.